Cześć, dziś zobaczymy, jak poradzić sobie z jednym z najczęstszych błędów Aptany Studio wersji trzeciej. Błąd jest na tyle irytujący, że pojawia się zaraz po rozpoczęciu instalacji i uniemożliwia jej ukończenie. Błąd dotyczy komponentu node kropka J S. Błąd jest na tyle prosty, że możemy go ominąć, pomijając po prostu instalację komponentu node kropka J S. Po pierwsze zmieńmy sobie nazwę instalatora na aptana kropka exe i skopiujmy go bezpośrednio na nasz dysk C. O właśnie, już gotowe. Teraz wystarczy uruchomić wiersz poleceń w trybie administratora. W tym celu wpisujemy command i dajemy uruchom jako, jako administrator. I teraz tak, wpisujemy ścieżkę bezpośrednio do naszego pliku instalacyjnego, czyli c dwukropek ukośnik aptana kropka exe i uruchomimy go z dwoma parametrami. Pierwszy to passive, a drugi no restart. I teraz zatwierdzamy wciskając, wciskając Enter. Jak widzimy, instalacja naszej Aptany rozpoczęła się, ale troszkę w innym trybie niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Musimy teraz odczekać ten czas instalacji. No, już gotowe. I teraz na naszym pulpicie poko-, powinna ukazać się ikonka Aptany. Klikamy ją, jak widzimy, Aptana uruchamia się bez problemu. Mhm. Ładuje się i już jest nasz panel. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.